Proszę Państwa, poproszono mnie, abym odniósł się do kwestii jakby z historycznego punktu widzenia, kwestii kulturowej roli naszego lasu. Pozwoliłem sobie, znaczy to można powiedzieć, że wszyscy Państwo to wiecie, bo zwłaszcza za sprawą strony Nadleśnictwa Giżyckiego ten wątek historyczny jest tak naprawdę ładnie wyłuskany i pokazany, jak to wszystko na przestrzeni lat się zmieniało i wieków się zmieniało. Bo prawda jest taka, że ten las po prostu ewoluował. On na dzień dobry spełniał swoje funkcje stricte gospodarcze. Taka była rzeczywistość, bo od 1590 roku wiemy, że rajcowie miejscy ciągle dopominali się w Królewcu o papiery potwierdzające ich tytuł do 10 łanów lasu miejskiego zlokalizowanego w sąsiedztwie wsi Jeziorowskie. Jeżeli ten łan to jest mniej więcej tam 16 z kawałkiem hektara, to Państwo wiecie, o jakim areale w tym momencie mowa. W roku 1612, gdy miasto uzyskało prawa miejskie, sam akt lokacyjny nadawał miastu na prawach własności 4 łany lasu, który na przestrzeni XVII wieku zaczął być nazywany lasem dębowym. Do tego faktycznie jest gdzieś tam legenda, tradycja, przekaz wskazujący na to, że w XVII wieku faktycznie próbowano populację dębu radykalnie zwiększyć w regionie, stąd też ta tradycja nasadzeń przez nowożeńców właśnie tych drzew. Być może właśnie z tego tytułu ten las przyjął tą nazwę dębowego, a może po prostu już taki od początku był. Jednocześnie mamy również trzeci kompleks leśny w granicach ówczesnego miasta Giżycka, tak zwany Las Książęcy. To był fragment rozciągający się między jeziorem Wojsak a jeziorem Kisajno. Na przestrzeni całego XVIII wieku, XVII-XVIII wieku reguły korzystania zarówno z lasu miejskiego, rozumianego przez nas jako miejski, a wtedy był on dębowy, jak i z tego lasu miejskiego, który wtedy był lasem miejskim, czyli położonego koło Jeziorowskich, były szczegółowo opisane w statucie miasta Giżycka. Wynikało z tego jednoznacznie, że tak naprawdę te lasy wykorzystywane były jako źródło opału oraz w mniejszym stopniu jako budulec, źródło materiału budowlanego. Oczywiście dostęp był uzależniony od rangi mieszkańca i jego pozycji w hierarchii, ale Temu służył i tutaj nie ma o czym dyskutować. Rzeczywistość zaczyna się zmieniać od XIX wieku tak naprawdę. Z jednej strony mamy kataklizm, który wtedy dotknął całe miasto, bo to, że ten orkan zniszczył 3/4 lasu miejskiego, to jedno, natomiast oczywiście uszczerbku doznała substancja miejska. Dlaczego o tym wspominamy w tym momencie? Tak naprawdę jest to taki moment symptomatyczny. Panowie leśnicy doskonale wiecie, że jak wichura, orkany przetrzepią lasy, to macie tak naprawdę wtedy masę roboty z uporządkowaniem i przywróceniem lasu do pierwotnego stanu. To oznacza nakład środków, sił, ludzi. To są koszty. Na przestrzeni XIX wieku Rada Miejska w Giżycku, przeliczając, analizując poszczególne sezony, doszła do wniosku, że tak naprawdę koszty utrzymania własności swojej, jaką są lasy, przewyższają tak naprawdę przychody, jakie te lasy przynoszą. I dlatego w XIX wieku zaczyna się stopniowy proces wyprzedawania majątku miejskiego, tego leśnego, odsprzedawania nadleśnictwu. Zaczyna się to od tego lasu miejskiego właśnie zlokalizowanego pod Jeziorowskimi. Później dotknie to nawet jednego łanu z tych czterech lasu, który my traktujemy jako miejski. Ten wzrost kosztów i jakby brak uzasadnienia ekonomicznego wynikał z tego, iż w XIX wieku zmieniły się reguły zagospodarowania, czy reguły zarządzania lasem. O ile w przeszłości pracownicy, którzy byli wynajmowani przez miasto, leśnicy, którzy byli wynajmowani przez miasto do opieki nad lasem, byli opłacani w naturze, to znaczy dostawali w zamian drewno na swoje potrzeby, o tyle w XIX wieku, w połowie XIX wieku upowszechnia się już system normalnej pensji, a więc etat. Wcześniej to tam było jeszcze w naturze, były te dwie budy, czyli takie domki, w których ci leśnicy mieli również swoje, że tak powiedzmy, lokum. No ale rzeczywistość XIX-wieczna całkowicie się zmieniła. Pojawia się pensja w gotowiźnie i analizując te koszty plus koszty związane z pracami, które trzeba było wykonywać w lesie, Rada dochodzi do wniosku, że to nie jest biznes. Definitywnie pozbywa się lasu pod Jeziorowskimi i w tym momencie w 1958 roku podejmuje Rada również uchwałę, która zmieniła formalnie nazwę Lasu Dębowego na Las Miejski koło Giżycka. Ciągle las formalnie w granicach administracyjnych miasta Giżycka. I w tym momencie tak naprawdę zaczyna się proces właśnie tej zmiany funkcji. To trzeba wyraźnie podkreślić. Zmiany funkcji, odchodzenie od funkcji gospodarczej, bo z perspektywy miasta ona już w tym momencie nie przedstawiała, była obciążeniem, a nie korzyścią, a tak naprawdę zaczyna się próba skorzystania ze zmieniających się uwarunkowań i okoliczności i wpisania w to wszystko lasu miejskiego. Bo że od lat 70., 80. XIX wieku Giżycko zaczyna się bardzo mocno zmieniać, zwłaszcza po doprowadzeniu kolei, po zakończeniu budowy twierdzy, po ustanowieniu stałego garnizonu. Zaczyna się era turystyczna Giżycka i to trzeba sobie wyraźnie powiedzieć. Jednocześnie Giżycko, pamiętajcie Państwo, na przestrzeni 60 lat zwiększy siedmiokrotnie swoją liczebność, jeżeli chodzi o mieszkańców. Około 1850 było to 1700 mieszkańców, w 1910 będzie to już ponad 9000 mieszkańców. To można porównywać <laughs> tylko i wyłącznie z Nową Hutą tak naprawdę, paradoksalnie, bądź też z obszarami włókienniczymi, tam Pabianice i tak dalej, z perspektywy XIX wieku. Zdecydowanie większa liczba mieszkańców, zdecydowanie inne potrzeby, o ile ci pierwotni mieszkańcy w dużej mierze związani byli z rolą, z rolnictwem, a więc mieli swoje hektary, za przeproszeniem, poza miastem, a funkcje, które inne spełniali, były związane właśnie jednak z obsługą otoczenia rolniczego, o tyle ta kategoria mieszkańców, która się pojawia w końcówce XIX wieku, już nie jest związana z rolą i najprościej w świecie potrzebuje również innych form zapełnienia swojego czasu. I w tym momencie wokół Giżycka tak naprawdę zaczynają się tworzyć miejsca, w których Giżyczanie wypoczywają. Jednocześnie miejsca te stają się ofertą dla tych, którzy przyjeżdżają do Giżycka, bo przyjeżdżają. Powstają hotele, powstaje żegluga, powstaje normalna oferta turystyczna. No i w tym momencie pojawiają się takie trzy miejsca w praktyce w Giżycku i na obrzeżach Giżycka. A więc abstrahując od Krzyża Brunona, bo to jest takie miejsce na spacery i piknikowanie, to mamy takie trzy miejsca, w których faktycznie tworzy się takie zamiejscowe, można powiedzieć, poza zawartą zabudową miasta, punkty do dłuższego wypoczynku, nazwijmy to weekendowego, chociaż ten weekend oczywiście wtedy też był tylko jednodniowy, niedzielny. A więc mamy obszar dzisiejszego AZS-u i resortu Niegocin w Wilkasach.
A więc te wzniesienia, tym wzniesieniu, na którym później powstanie skocznia narciarska, tam powstało zaplecze z restauracją, do którego Giżyczanie udawali się, żeby wypocząć. Drugie miejsce to jest Piękna Góra, a więc tam, gdzie mamy Gwarka, tam też mamy restaurację, tam też Giżyczanie spacerkiem bądź też konikiem wyprawiają się. No i trzecie miejsce, które świadomie wybrano, to jest Las Miejski. Zasadnicze jakby przeobrażenia, jeżeli chodzi o infrastrukturę i funkcjonalność Lasu Miejskiego, to jest okres rządów dwudziestoletnich burmistrza Heinricha Schweichlera, a jednocześnie w tle działającego prężnie Towarzystwa na Rzecz Upiększania Miasta. To też nie był przypadek, a więc nagle zrodziła się taka potrzeba, że to miasto musi również zaspokajać inne potrzeby mieszkańców. Pierwszą inwestycją jest wieża widokowa na wzgórzu Wilhelma, czyli dzisiaj Imioneckiej Górze, 1891 rok, 25-metrowa wieża widokowa, która gwarantowała wtedy tak naprawdę doskonały widok nie tylko na Kisajno, Wojsak, ale i również całe miasto i druga strona Niegocin było widoczne. Wieża w 14 roku zniszczona w ramach przygotowań do obrony. No ale to nie było tylko jeden, to jest biegun, od którego zaczyna się cały koncept na las miejski. Po sąsiedzku zaraz powstaje pensjonat, gospoda, zameczek leśny Waldschlösschen, oferująca i noclegi, i gastronomię, do tego usługi również pocztowe. Idąc dalej tym tropem, wytycza się cztery oznakowane trasy spacerowe: Talweg, Höhenweg, Mittelweg i Kammweg. Do tego miasto, czyli Giżycko, zostaje połączone tą aleją leśną, którą my nazywamy Aleją Lipową. Jest specjalnie zrobione założenie. Sprzyjało temu fakt, iż wzdłuż tej ulicy, przy tej ulicy mieliśmy duży zakład, czy, no, zakład ogrodniczy, najprościej rzecz tak nazywając. A więc miasto zostaje połączone ciągiem spacerowym z siecią ścieżek na terenie Lasu Miejskiego, które doprowadzają również wtedy na dzień dobry, około tego 891 roku, do obiektu oferującego dodatkowo jeszcze usługi gastronomiczne i atrakcje w postaci punktu widokowego, jakim była ten pałacyk czy zameczek leśny.
W roku 1907, tutaj trochę nam się grafiki poprzesuwały, w roku 1907 bracia Leopold i Johann Waloch zakładają na terenie lasu stawy karpiowe. Te stawy, które my dzisiaj znamy, to są właśnie pierwotne stawy karpiowe. Z jednej strony chodziło o rekreację, ale z drugiej strony również trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że to był biznes. Biznes rybny, ponieważ no, jeziora mazurskie były w dzierżawie, bez podtekstów, no ale taka jest rzeczywistość Żydów z Królestwa Polskiego, więc nie było, że tak powiedzmy, miejsca dla miejscowych, jeżeli chodzi o gospodarkę rybną, stąd też pomysł z stawami karpiowymi. Stawy, które notabene zaraz w czasie pierwszej, końcówce I wojny światowej, ale zwłaszcza po I wojnie światowej odegrały bardzo istotną rolę z punktu widzenia utrzymania mieszkańców. Najprościej w świecie były źródłem pożywienia. Wraz z powstaniem tej inwestycji w postaci stawów karpiowych, które wpisały się w istniejącą sieć szlaków, jednocześnie jeszcze przed I wojną światową zostaje wybudowany tak zwany Schützenhaus, a więc siedziba Stowarzyszenia Strzeleckiego oraz strzelnica. Na pewno one już funkcjonowały w 1912, gdyż w przewodniku Orłowicza z 1913 ilustrowanym jest opis jego spaceru właśnie od wieży widokowej poprzez las miejski, Aleję Lipową do miasta i w tym momencie jest wyraźnie wspomniane, iż w sąsiedztwie stawów karpiowych istniał już wtedy budynek Stowarzyszenia Strzeleckiego oferujący również usługi gastronomiczne i obok była strzelnica. Jest to już tak naprawdę, proszę Państwa, element nie tylko jakby własnych inicjatyw, ale zupełnie świadomych działań podejmowanych nie tylko przez władze miasta, ale i umówmy się, że to było w interesie jakby ideologii czy też konceptu realizowanego wówczas przez państwo, tworzenie przestrzeni do wspólnego wypoczynku, integracji mieszkańców, a w tle oczywiście kontekst jak najbardziej patriotyczny, bo stowarzyszenia strzeleckie, my tak porównujemy je trochę ze stowarzyszeniami kurkowymi w Polsce, co nie jest najtrafniejszym porównaniem. Jest to faktycznie gdzieś tam kult tego tradycji wojskowych, aczkolwiek nie w formule stowarzyszenia weteranów, podtrzymywania pewnych umiejętności i tak dalej. To wszystko tak naprawdę już jako zwarty koncept funkcjonuje przed I wojną światową. A więc las miejski służy mieszkańcom jako miejsce rekreacji, ale wpisuje się również w pewien koncept no, ideologiczny, nazwijmy to najprościej w świecie, który jest w tym momencie jakby firmowany, nie tyle firmowany, ale wspierany, dobrze widziany przez państwo. I faktycznie Las Miejski przed I wojną światową to jest to miejsce, w którym się spotyka w weekend z innymi osobami. Tu się organizuje imprezy, imprezy, które dzisiaj byśmy określili mianem masowych, czyli tak naprawdę funkcjonuje ten las trochę tak, jak my dzisiaj go znamy, biorąc pod uwagę to, co sami na terenie Lasu Miejskiego organizujemy. Pierwsza wojna światowa to zniszczenie tej infrastruktury, która była na terenie Lasu Miejskiego, ponieważ Las Miejski stał się terenem działań wojennych. Tam powstały linie okopów, schrony polowe, tam toczyły się również działania wojenne, więc to, co było, zniknęło i następuje w tym momencie odtworzenie tej infrastruktury zaraz po zakończeniu I wojny światowej, aczkolwiek kwestie stawów już są realizowane w czasie I wojny światowej. A więc reanimacja stawów, powstanie już tego nowego, który znamy z publikacji pocztówkowych budynku Stowarzyszenia Strzeleckiego z wielką salą, gdzie można było się spotykać niezależnie od tego, jaka była pogoda, więc gwarantowane miejsce na ówczesne standardy imprezy masowej. Ścieżki są, infrastruktura noclegowa i gastronomiczna jest, wieży widokowej już nie próbowano odbudować, natomiast pojawia się nowy akcent, który miał tak naprawdę sprawiać, iż pojawia się nowa jakość, nowy powód do częstszych spotkań na terenie Lasu Miejskiego. W 10. rocznicę wybuchu I wojny światowej zostaje tam ustawiony pomnik żołnierzy 82. Pułku Artylerii Polowej autorstwa Georga Funga z pobliskiego Pieniężna, summa summarum. Po co? Bo taki pomnik w tym miejscu to ni z gruchy, ni z pietruchy. Ani ten pułk w tym lesie nie walczył, ani tam jakieś stanowiska, baterie były. Nic z tych rzeczy. Chodziło o wprowadzenie pewnej funkcji w obszar lasu, która sprawi, iż będzie to mogło być wykorzystywane przez tak naprawdę okrągły rok na potrzeby nie tylko upamiętnienia samej wojny, ale organizowania wokół tego trochę tego życia patriotycznego. I tak to tak naprawdę się przez cały okres międzywojenny, późniejszy, doskonale sprawdzało. No, efekt został osiągnięty. W sposób świadomy szukano argumentów, żeby jeszcze bardziej wiązać ludzi z lasem miejskim, z przebywaniem w tym otoczeniu. No i faktycznie ten Schützenplatz i Schützenfesty, czyli święta tych związków strzeleckich i sam obiekt po prostu tętniły życiem przez cały ten okres. Tam organizowały się nie tylko imprezy związane z samym stowarzyszeniem, tam występowały grupy teatralne, tam prezentował się chór Miejski, tam prezentował, znaczy uczniowski, że tak powiedzmy, tam były letnie koncerty orkiestry garnizonowej. Tak to się kręciło. W praktyce również, poza tym aspektem rekreacyjno-kulturowym i patriotycznym, pojawia się również bardzo szybko wątek sportowy. Szacuje się, że już gdzieś koło 22 roku podobno zaczęli pierwsi biegać na nartach po lesie miejskim. W roku 1930 powstaje w Giżycku stowarzyszenie narciarskie Skiverein i on w tym momencie zaczyna uaktywniać las miejski również w formule zimowej jako miejsce do biegania. Momentem kulminacyjnym są wschodniopruskie mistrzostwa narciarskie z 1934 roku. Wtedy już zagrała i skocznia narciarska w Wilkasach, natomiast teren lasu miejskiego był terenem, gdzie wykorzystując istniejące ścieżki, wytyczono trasy biegowe na potrzeby tych zawodów. Cóż podsumować ten okres? No, fakt jest faktem, że u progu II wojny światowej las miejski w Giżycku staje się po prostu centrum życia kulturalnego, społecznego, ale i również patriotycznego. Tu się po prostu w sposób masowy spotykają mieszkańcy i spędzają wolny czas przy okazji świąt, a zwłaszcza niedziel. Wojna zmienia de facto wszystko. W 1947 formalnie zarząd nad lasem przejmuje Nadleśnictwo Łuczany, wtedy jeszcze. W roku 1954 las przestaje być miejski, dlatego cudzysłów, gdyż formalnie zostaje wyjęty z granic miasta Giżycka. Wtedy następuje korekta granic naszego miasta i las miejski staje się już częścią gminy Giżycko. I później tak naprawdę, proszę Państwa, można powiedzieć tak, i to mówię całkiem szczerze, nie kadząc nikomu. W praktyce mamy ponad 50 lat, kiedy ten las nie spełnia tej funkcji kulturowej, jaką spełniał od połowy XIX wieku do II wojny światowej. Mamy działania podejmowane przez leśników dotyczące pomników przyrody. Macie Państwo tutaj te etapy, kiedy modrzewie i dęby zostały formalnie uznane za pomniki przyrody i tak naprawdę to jest inicjatywa leśników. Oni w tym momencie wyłuskują z tej przestrzeni, która nie jest przedmiotem zainteresowania mieszkańców, wyłuskują no, te perełki i dzięki nim te perełki po dzień dzisiejszy są i możemy być z tego dumni i turyści przyjeżdżają z przewodnikami i mówią, jak tam trafić do tego Wojciecha na przykład. Prawda jest taka, że Takim momentem przełomowym jest, wydaje się, rok 2000, kiedy formalnie nadleśnictwo uruchamia ścieżkę przyrodniczo-edukacyjną Las Miejski. I to trzeba również ukłon w stronę nadleśnictwa oddać w tym momencie, że to jest ta instytucja, która jako pierwsza po tym okresie ponad 50 lat braku zainteresowania lasem z punktu widzenia jakiejś innej jego formuły, aniżeli miejsce, gdzie rosną drzewa i są grzyby i coś tam jeszcze, orzechy i coś w tym stylu, tak naprawdę pojawia się pierwsza inicjatywa właśnie związana z tą formą aktywności kulturotwórczej lasu miejskiego. Za tym idą pierwsza inicjatywa, pierwszy mazurski wyścig kolarski o Puchar Nadleśniczego w 2002 roku. I później tak naprawdę macie Państwo kolejne do czynienia z kolejnymi inicjatywami wychodzącymi jednak, trzeba uczciwie przyznać, ze strony właśnie Nadleśnictwa Giżyckiego. W 2006 roku zostaje powołana formalnie Izba Edukacji Przyrodniczo-Leśniczej Quercus. I w tym momencie tak naprawdę można powiedzieć, że od tego gdzieś tam momentu, początku XXI wieku, las miejski staje się miejscem jakby nie, no, dla nas już jakby naturalnym, miejscem spotkań. Mamy sztandarowe imprezy, czy to biegi rodzinne, czy to spotkania, powitania lata, czy też zakończenie sezonu przez stowarzyszenia meryckie. Do tego mamy całą sekwencję operacji Bojen od 2014 roku realizowanych w formule letniej i zimowej. Mamy wspomniane wcześniej właśnie wyścigi kolarskie. Tutaj spotykają się mieszkańcy okolicznych wsi, zwłaszcza sołectwa Gajewo, na różnego rodzaju festynach, piknikach. Tam się organizuje koncerty, również plenerowe. Ostatnio nawet udało się właśnie wspólnym wysiłkiem pasjonatów odtworzyć napis, ten postrzelany napis w istniejącej płycie na pomniku. A więc wiemy, co tam było napisane. Jest po prostu odtworzony szlak bojowy tego 82. Pułku Piechoty. Wiemy, że część płyt leży, dwie płyty, jedna z fragmentem inskrypcji tutaj tej właśnie czołowej znajduje się na twierdzy, druga to jest element takiej nagiej płyty. Wiemy, że w zasobach nadleśnictwa są jakieś kolejne płyty, gdzieś tam w tle inicjatywy, że może ten pomnik próbować w pewnych granicach przywrócić do Do może nie pierwotnego stanu, bo myślę, że odtworzenie góry jest poza zasięgiem naszych możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o przywrócenie tablic i ustabilizowanie tego wszystkiego, żeby to już nie była trwała ruina, to jest ciągle w zasięgu naszych możliwości. W 2015 nadleśnictwo rozpoczęło rewitalizację obiektów turystycznych, a więc to, co wcześniej było, altana, pomost, to w tym momencie zostaje odtworzone, cały plac zostaje zagospodarowany z miejscem na ognisko i wiatami. No i powiedzmy, dochodzimy do takiego momentu, w którym trudno nam sobie wyobrazić, że ten las może spełniać inną funkcję aniżeli kulturową. Do tego na przestrzeni ostatnich 15-19 lat zostaliśmy tak naprawdę, może nie tyle już przyzwyczajeni, tylko staliśmy się częścią tej przemiany, którą ten las tak naprawdę za sprawą w dużej mierze nadleśnictwa przechodził, ale również za sprawą tych, którzy dostrzegli szansę w inicjatywach nadleśnictwa i zaczęli sami planować przedsięwzięcia, wybierając jako lokalizację właśnie las miejski. I chyba tutaj dochodzimy do tego właśnie mojego kluczowego momentu, gdzie dziękuję Państwu za uwagę, a jednocześnie jest to jakby źródło chyba jak właśnie tych naszych rozbieżności, czy też odmiennych poglądów, które nas sprowadzają na tą salę, bo mówię, stało się dla nas w jakiejś mierze już oczywistą oczywistością, jak mawia klasyk, że ten las spełnia funkcje kulturowe. Tak się on nam od kilkunastu lat kojarzy. I w tym momencie zderzamy się z inną perspektywą, którą trzeba zrozumieć, przeanalizować i spróbować znaleźć konsensus, bo tylko wtedy wszystko ma sens. Dziękuję.